Ta pierwsza próba dla Wilków Łódzkich do przejścia trzy jardy. Na prowadzeniu jest właśnie drużyna gości Wilki Łódzkie dziesięć do zera. Ale to jeszcze trzeba pokonać trzy jardy, by zdobyć kolejne przyłożenie, a Seahawks Sopot nie są w humorach i nie są w nastroju, by te trzy jardy podarowywać. Także pierwsza próba Parkinson, akcja biegowa środkiem i pytanie, czy zawodnikowi udało się. Sędzia boczny pokazuje, że udało się wepchnąć piłkę, że udało się postawić nogę w polu punktowym, a to wystarcza, by zdobyć kolejne sześć punktów przez drużynę gości. Niestety w tym całym tłoku nie byłem w stanie dostrzec, który to zawodnik biegł z piłką, ale podniesione ręce sędziego głównego gwarantują, że na pewno tej sztuki dokonał. Także mamy szesnaście do zera dla Wilków Łódzkich i jeszcze próba podwyższenia wyniku za jeden punkt. Turma Adam i formalność została spełniona, także siedemnaście do zera prowadzą Wilki Łódzkie. A Seahawks Sopot potrzebują jakiejś iskry, jakiejś jednej akcji, która być może odmieni, że to spotkanie nie będzie coraz bardziej jednostronne. A ja tutaj po konsultacjach dowiedziałem się, że zdobywcą przyłożenia był Rafał Zapart, numer trzydzieści dwa w drużynie Wilków. A my powracamy do spotkania. Po raz kolejny widzimy formacje specjalne na boisku. I znów Wilki wykopują. Jastrzębie powracają, ale powrotu nie będzie, gdyż piłka dotknęła pole punktowe i mamy touchback. Od pierwszej próby, od dwudziestego jardu własnej połowy Seahawks Sopot rozpoczynają swój kolejny rajd ofensywny, który dla podtrzymania widowiska miejmy nadzieję, że zakończy się punktami.
W sumie zawsze za szybko gwizdał, ale tam.
Pierwsza próba, dziesięć yardów do przejścia.
Kowalik już oddał piłkę w rękę Mateusza Miotkę,
Który to się boi biegać z piłką.
ale on tylko był w stanie dobiec z piłką do line of scrimmage, czyli do tego punktu, który wyznacza piłka wszerz boiska.
No tylko prawda, kurwa. No.
Druga próba, dziesięć yardów do przejścia. Kowalik oddanie do Chojackiego Bartosza. Do Chojeckiego Bartosza i to, to błyskawi-, ten błyskawiczny start running backa skutkuje zdobyczą ośmiu yardów.
Cześć, Mirela. Nagrywam.
Trzecia próba, około dwa yardy do przejścia, by znów rozpocząć od pierwszej próby.
Czemu nie tam? No nie chciałem się wpierdalać jeszcze.
Jak na razie
Hej.
będzie to chyba dopiero
Co masz dla mnie?
No dla ciebie nic sobie przyniosłam.
druga akcja. Druga zdobyta pierwsza próba przez Seahawks Sopot, jeżeli teraz w tej trzeciej próbie przebiegnął za znacznik wyznaczający
Nie no. Nie mów, że mamy kanapki. Zaraz gryza mi da.
No, no chyba nie.
odległość dziesięciu yardów i Chojeckiemu Bartoszowi się to udaje. Biegnie dalej środkiem boiska i dopiero teraz zostaje powalony.
Jak chyba nie? Nie gryza nie da?
Ale to już jest po zdobyciu pierwszej próbki dla Seahawks Sopot.
Dlaczego?
Jestem chora.
I po raz kolejny dystans dziesięciu yardów do przejścia.
To nie. Ale wymówka. To chora.
A Seahawks Sopot znajdują się już na czterdziestym yardzie własnej połowy.
Ja pierdolę. Dzisiaj dostałem koszulkę nareszcie.
Tak?
Dopiero teraz przyjechała w tym tygodniu, nie?
No super.
Nie?
Więcej pikniku.
Dwa miesiące później.
Kowalik.
Nie, no to prawie na czas, no. I tak lepiej niż zawsze.
A jak na razie flaga na boisku.
W sumie.
Gwizdki sędziów i posłuchajmy sędziego głównego.
Nieprawidłowy snap, no ja pierdolę.
Nieprawidłowy snap wykonany przez Seahawks Sopot skutkuje kolejną karą.
Chciałam iść do sobie usiąść, ale był tam Mateusz obok.
Cofnięta formacja ofensywna.
Tam chyba ciasno jest, co?
Mamy powtórzenie pierwszej próby i około piętnastu yardów do przejścia.
A, tam też jest ta od Jezusa. Dlatego nie chcesz iść? Jezu, jakie masz długie pazury.
Kowalik na lewą stronę, w środek boiska, ale Łudnicki Piotr stał przed okazją.
Aj! No, to by było fest dobre. No.
Co wczoraj niespodziankę odwaliłam.
Łudnicki Piotr stał przed
Ty?
Pojechałam do Warszawy.
dobrą okazją na złapanie piłki.
Po chuj.
Mamyć.
No ja wiem, no.
Jednak próba zrobienia tego jedną ręką niczym Calvin Johnson nie skończyła się pozytywnie dla drużyny z Sopotu.
I nic nie wiedział Maciek. I dojechałam do Warszawy i pisałam z kumpelą. Zrobiłam zdjęcie w Pałacu Kultury i przez przypadek wysłałam do Maćka. I szybko dopisałam, szkoda, że nie mam takiego widoku.
Dlatego będziemy mieli drugą próbę i dalej piętnaście yardów do przejścia.
I powiedziałam mu, że jestem w Brusach u rodziny. I szybko weszłam w Google, wpisałam Brusy myślnik ulica. Zrobiłam screena tego zdjęcia i wysłałam jemu i mówię, a u mnie widoki są takie. I uwierzył. <laughs>
A teraz trochę zamieszania.
Za linią ofensywną Kowalik jakby chciał oddać piłkę, jakieś tam nieporozumienie z Chojeckim Bartoszem zaskutkowało tym, że ofensywa z Sopotu zostaje jeszcze
Cześć. Brusy. <laughs> Trzeba było się ratować, nie?
Ja wysłałam taki dom i piaskową drogę.
bardziej cofnięta.
On mówi, i, i napisał mi ha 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 ha.
Także będzie trzecia próba, a do
Mówię, o.
<laughs> Spoko.
przejścia
Uwierzył. Ale mówi, że nawet jak zobaczył to zdjęcie, to się nie domyślił, że to była Warszawa.
około dwudziestu yardów. Także długi dystans do przejścia przez
Ja mówię, aha,
Bo Pałac Kultury jest wszędzie, nie?
ofensywę z Sopotu.
Pałac Kultury, no tak. Na Dębogórzu jest.
Różne rzeczy już futbol amerykański widział w Polsce, także żaden dystans nie, nie jest nie do przejścia.
Się chciało jechać, ja pierdolę.
Mm. Z rodzicami pojechałam.
A.
Trzecia próba.
Pociągiem i o
Flaga na boisku.
Rzucał holding.
godzinie ósmej byliśmy w Warszawie. Mecz był na dziewiętnastą.
Także jeszcze zanim dojdzie do tej trzeciej próby, będziemy musieli się, będziemy musieli posłuchać werdyktu sędziego głównego.
I trwał dwie godziny.
A przewinienie to falstart, czyli znów jeden z zawodników z ofensywy pospieszył się z
Jaka masakra, nie? W ogóle.
Jeszcze nie odczytała.
Jeszcze nie odczytała. Nie, bo beka z konika, nie?
pospieszył się z wystartowaniem, zanim
Hmm?
Beka z konika.
nastąpił snap.
Mhm.
A tymczasem mamy krótką przerwę na żądanie.
No beka z konika jak zawsze. Magdy koleżanka nam się z...
O timeout
znali się, nie?
Tak, no i to bardzo blisko.
poprosił Lew Dawidowski, trener główny Seahawks Sopot.
No, że to... No po prostu ubóstwo, nie?
I po tej krótkiej przerwie słyszymy się ponownie.
Ona, ona właśnie o nim mi zawsze opowiadała jako jak, jak mój pustny, nie? Jako w ogóle wow, człowiek, człowiek idealny.
Mówimy o tym samym.
Tak?
Tak. A ja, ja zawsze, zawsze tylko słuchałam, ja nie wiedziałam, kto to jest.
Mhm.
Nie? Dzisiaj mi mi go pokazali.
No. Samo mi jest ciężko uwierzyć, że Marta była z nim tak długo.
Jaka Marta?
Która się stoi obok niego. Jego była dziewczyna.
A, nie znam.
No, byli razem chyba z pięć sześć lat.
Wow. <laughs>
No.
Beka w chuj.
A ty te paznokcie to, to, to dlaczego tak, takie długie są?
No bo y, w czerwcu zaczynam pracę w gastronomii.
I po tej krótkiej przerwie wracamy do spotkania.
A, dlatego sobie robisz...
Więc nie będę mogła, więc zaczynać jeszcze z długimi teraz.
Trzecia próba, dwadzieścia yardów do przejścia w nieciekawej sytuacji. Jak na razie ofensywa Seahawks Sopot, ale zobaczmy, co przyniosła przerwa na żądanie. Kowalik na lewą stronę, ale piłka ląduje za plecami Mateusza Miotkę. Ten nie jest w stanie tej piłki złapać. Dobrze pokryty przez defensorów Wilków Łódzkich. I mamy czwartą próbę.
Fajnie, że wieje. <laughs>
Przydaje się, nie?
Byliśmy przy głównej ulicy i było je was słychać wszystkich. Czy tych, co krzyczą. Znaczy jak mówię, że nie wierzę, że to jest tak daleko.
Czwarta próba i Seahawks Sopot zmuszeni do odkopnięcia piłki do snapu.
Jak tam?
Mamy snap na prawą stronę. Piłka ląduje za boiskiem i z miejsca, w którym opuściła murawę, od pierwszej próby rozpoczną ofensywę Wilki Łódzkie, a naprzeciwko nich stanie formacja defensywna Seahawks Sopot.
O, słabo w chuj jest, no. To nie się stanie, skończę to, że chodzę tam Tydzień, dwa na treningi i z kim się pokój treningi, ja to pierdolę. No tak się skończy. Że oni kurwa nie mają w ogóle energii i zapału do grania. Oni kurwa grają, nie wiem, jakby na trening przyszli. Naprawdę. Żadnej agresji, kurde. To Tao ma więcej, kurde, jak z flagą wychodzi, naprawdę.
Pierwsza próba,
Sapiek Jackuś, nie?
Co?
dziesięć yardów do
Sapiek Jackuś.
No.
przejścia, Wilki Łódzkie. Parkinson na prawą stronę, podanie jest kompletne.
Oni kurwa grają cover trzy czy co, bo ja nie rozumiem.
Grają po prostu cover.
A, cover, nie? Ty masz tego, ja mam tego, nie?
Co, co z tego wyjdzie, to wie.
Filip Pira odbiorcą podania, a co? A po tej akcji podaniowej
Rejdony. Ridony.
Ridony.
Ridony. No ty masz Vansy jakie kurwa pedalskie, kurde, a tu patrz, są oryginalne Ridony, nie?
Spójrz.
pięć yardów zdobytych po tej akcji podaniowej, druga próba i kolejne pięć.
Są Ridony, nie?
Dzieli Wilki Łódzkie od rozpoczęcia po raz kolejny od pierwszej próby. Parkinson oddaje piłkę na lewą stronę i kapitalny z piłką.
No to są kurwa kpiny!
Pobieg po raz kolejny
I co, Lucky leży, tak?
Pira, zdobywając
Nie.
Może złóż tą kamerę i wracam do...
pierwszą próbę i długi dystans,
Nie no, poczekajmy jeszcze już, już moment.
Żartuję.
Mazak.
zdobywając duży dystans yardowy, doprowadził piłkę na
O, Nomi!
No, no mi się wkurwie nie chce grać w ogóle w ofensie, to poszedł do defense.
trzydziesty siódmy yard połowy Seahawks Sopot.
Ja się wcale nie dziwię, kurde. Tam jest tak, kurde, smutno w tym ofensie, że...
I to właśnie od tego miejsca, przepraszam, na dwudziesty siódmy, nie na trzydziesty siódmy, a na dwudziesty siódmy yard połowy Seahawks Sopot doprowadził piłkę Filip Pira i od tego miejsca, od kolejnej pierwszej próby rozpoczyna drużyna gości. dziesięć yardów do przejścia. David Parkinson to nowy nabytek Wilków Łódzkich i jak widać właśnie to na pozycji rozgrywającego Wilki Łódzkie potrzebowały wzmocnienia. Zupełnie inaczej wygląda, wygląda ta drużyna niż rok temu, kiedy to głównie akcje toczyły się przez Borysa Bednarka czy Rafała Zaparta,
W ogóle wracamy pociągiem?
running backów Wilków Łódzkich. Tymczasem druga próba, osiem yardów do przejścia.
Pojechaliśmy tym dialogiem.
A powiem ci, kurde, tu zrobili ten, ten stadion, to jest, jest gdzie zaparkować, przyjeżdża się, nie? To jest mistrzostwo. Więc patrz, tam jest luz. Zawsze było pełno, a teraz jest luz, nie? Super, kurde.
Ty, nie, bo ja akurat przy tym, przy ulicy zaparkowałem generalnie.
Tak?
Parkinson z piłką w rękach, akcja biegowa, gwizdki sędziów, flagi na boisku, a my czekamy na werdykt sędziego głównego. Tym razem kara falstart odgwizdana dla Wilków Łódzkich, także cofnięta e, ofensywa o pięć, o pięć yardów. Powtórzenie drugiej próby. Parkinson na prawą stronę. Szuka podania, decyduje się sam na akcję biegową. Parkinson prawą stroną, wypchnięty poza boisko. I będziemy mieli trzecią próbę, a do przejścia około czterech yardów.
O, nie spalony nie
Też miałam coś powiedzieć. Nie, pójdę. Bo ja z nimi tam gadałam już wcześniej.
Trzecia próba do przejścia cztery yardy. Parkinson z piłką w rękach oddaje ją do Rafała Zaparty. Akcja jest zatrzymana jeszcze zanim zawodnik z numerem trzydzieści dwa dobiega do znacznika wyznaczającego dziesięć yardów, także mamy czwartą próbę. Dystans do przejścia, by znów rozpocząć od pierwszej próby, to około dwóch yardów.
Hmm?
I pytanie, jaka decyzja zostanie podjęta przez formację ofensywną.
Nie, dziękuję.
Czy będą grali all-in, czyli spróbują przejść te pozostałe dwa yardy, czy może jednak bezpiecznie będą piłkę odkopywać lub grać akcję field goala. Ale z tego, co widzimy na boisku, w sposób, w jaki rozstawieni są zawodnicy, sugeruje, że drużyna będzie próbować przechodzić ten pozostały dystans. Parkinson lewą stroną daje piłkę do running backa. Temu nie udaje się dobiec do znacznika. Mecz kończy się pierwszą próbą dla Seahawks Sopot.
Nareszcie coś się dzieje. Co? No.
Ale nie możesz mi sprzedać.
Ofensywa Wilków Łódzkich zatrzymana.
Tobie? Kim?
Nie możesz mnie komuś.
No.
Maciek rezygnuje.
W ogóle?
A teraz za odrabianie strat.
Tak? Wkurwił się w końcu. Ja się nie dziwię.
Wczoraj wyszedł na, jedną, na jednego playa
Przy trzech minutach do zakończenia drugiej kwarty biorą się do roboty
Kurwia, bo jest na każdym treningu i tak dalej, a
zawodnicy ofensywy Seahawks Sopot.
Ale nie ma szans, nie?
wiesz, mówili podobno, że jak nie przychodzisz we wtorki na trening, to nie, nie jesteś starterem.
Mhm.
No i nagrałem.
Ta pizda.
On gra chyba na Maćka pozycji, nie?
Pierwsza próba.
No tak.
To nie przychodził w żaden wtorek, przyszedł tylko w czwartek przed meczem i był starterem.
Akcja biegowa.
Tak się tak zdenerwował.
Ja się nie dziwię, kurwa.
No ale powiedział, że chce go zagadać, czy do końca sezonu może przychodzić sobie na mecz, na treningi do, do topki, a później już w tym sezonie tutaj.
Chojecki Bartosz środkiem boiska. Udało mu się uszczknąć cztery yardy.
Już na pewno nie ze mną, nie?
Co?
Na pewno już nie ze mną.
Około czterech, pięciu yardów, że solidna akcja biegowa
Wiecie, jak to ma tak wyglądać, kurde, że...
Aha.
przez zawodnika z numerem jedenaście.
Że oni, kurwa, nie mają sobie...
No to właśnie musicie wszyscy wrócić, no.
Bo oni, kurwa, nie mają żadnej iskry w sobie, kurwa.
Próba do przejścia około pięciu, sześciu yardów. Kowalik jeszcze raz oddaje piłkę do Chojeckiego, ale tym razem czujnie de,
Co z tego, że Q B teraz jest, kurwa, polski, jest naprawdę dobry Q B, tak? A kurwa, no reszta...
Mhm.
defensywni liniowi Wilków Łódzkich.
Stoi, bo kurwa, bo stoi, nie?
I akcja zakończyła się jeszcze zanim na dobre się rozpoczęła.
Staram się pochodzić, powyzywać ich, kurwa, od ciot, może coś się ruszy, kurde.
Także mamy trzecią próbę.
Dobrze.
Dystans do przejścia mimo wszystko się troszeczkę zmniejszył.
Trzymam za słowo. Jak się ruszy, to dzięki tobie.
Cztery yardy w trzeciej próbie. To jest na pewno dobra sytuacja dla Seahawks Sopot, przy tym jaką formę obecnie prezentuje Chojecki Bartosz. Running back Seahawks Sopot, który odpowiada tak naprawdę za to, jak akcje biegowe wyglądają. Chociaż nie, pamię- chociaż nie zapominajmy o tym, że też robota wykonywana przez linię ofensywną Seahawks Sopot także jest ważna, bo to od linii wszystko się zaczyna.
Falstart!
To od tych największych panów, którzy, których nazwiska najczęściej, e, przepraszam, najrzadziej są wymieniane
Przecież.
w trakcie meczu.
No, dwie minuty do końca połowy.
A teraz mieliśmy flagę na boisku, doszło do przewinienia, po którym Seahawks Sopot zostali cofnięci o pięć yardów i mamy powtórzenie trzeciej próby, także z czterech zrobiło się do przejścia dziewięć.
Magda? Idziemy dzisiaj jeszcze na boisko? Na kosza? Czy idziemy dzisiaj jeszcze później na boisko, na kosza, jak wrócimy do domu? Zajrzamy do siebie po piłę? Mhm.
Kowalik rozgląda się za podaniem. Środek boiska, ale podanie zostaje przechwycone i rozpoczyna się powrót z piłką zawodników Wilków Łódzkich. Dalej na nogach i dopiero teraz słyszymy gwizdek sędziowski, który ogłasza, że Michał Stolarczyk w końcu został zatrzymany, ale co najważniejsze dla Wilków Łódzkich, przechwycił piłkę.
Chłopak dobrze rzuca. Tylko receiverzy to nie są receiverzy teraz, nie?
I doprowadził do wyprowadzenia na boisko ofensywy drużyny gości. Druga kwarta ma się ku końcowi, ale jeszcze przed okazją na zdobycie punktów. Drużyna gości, pierwsza próba, dziesięć yardów do przejścia. Pierwsza próba, dziesięć yardów do przejścia. David Parkinson w oczekiwaniu na piłkę ma już ją w rękach, podanie na prawą stronę, złap.
Fumble!
I jeszcze był fumble, piłka stała się żywa.
Kurwa!
Fumble oznacza wybicie piłki z rąk
To jest osiem cztery, nie? A to jest nowy, dobra.
jednemu z zawodników, ale szczęśliwie dla drużyny gości w pogotowiu był jeden z, ko z kolegów, za, e, jeden z kolegów Wilków i piłka została odzyskana.
Ja pierdolę.
Także druga próba, osiem yardów do, do przejścia. Druga próba. Parkinson z piłką w rękach. Rozpoczyna bieg środkiem boiska, zostaje zatrzymany. I o przerwę na żądanie poprosili, poprosiły Wilki Łódzkie, także po krótkiej przerwie wracamy do końcówki drugiej kwarty spotkania Wilki Łódzkie, Seahawks Sopot. Jak na razie wynik to
No.
siedemnaście do zera dla drużyny gości.
Ale petardy, co? Chłopaki dostają. Jest, ile jest? siedemnaście zero?
siedemnaście zero, no. Kurwa, oni mają w sobie mocy, kurwa, energii, nic. No myślę, że oni, mi się wydaje, że oni przyszli, kurwa, na trening, tak? Się popierdalać.
Ale Janusz mówił, że u nich była ten. Teraz frekwencja po siedemnaście osób na treningu, nie?
Tak. Tak.
To to, to...
Ostatnio ile było? dwadzieścia parę, tak?
No to z czym do ludzi, nie? Przed wcale niełatwym meczem, nie? Znowu nikogo Na wymianę na linię nie mają.
No, nigdy tak nie, nigdy nie było, nie? Przecież.
Ale nawet jednego człowieka, nie?
Znaczy teraz Ruscy są jeszcze dwa, nie?
I po tej krótkiej przerwie
Ruskich jest dwóch.
Dwóch, dwóch czy jeden?
wracamy do spotkania.
Podobno atletycznie super, tak? Ale no taktyczka to... Error czterysta cztery, no.
Mamy trzecią próbę do przejścia około sześciu yardów.
Kilku z trzydziestu przyjechało i wystarczy, no.
Naprawdę?
Podanie na prawą stronę jest
Tak.
Ci, ci jeszcze znaczy, nie wiem, trzydzieści jeden, dwóch,
złapane. I pierwsza próba
Co ty dajesz?
Tak. Znaczy w drugiej połowie może się zmienić, tak? Bo już w końcu oni się zgrzeją i się zmęczą, nie?
no. No dobrze, tam na, jak na ten sideline spojrzysz, to tam połowy nie ma nie?
No w sumie oni już opadli, tak?
zdobyta przez Remigiusza Szmiela.
No ale co z tego, kurwa, jak ci nie mają sobie nic, tak? Tak ja ostatnio przyszedłem na trening, kurwa, po ponad pół rocznej kontuzji, to kurwa wybiruchałem jak chciałem.
dwadzieścia sekund do zakończenia drugiej kwarty.
Ja?
Wilki Łódzkie jeszcze będą próbowały zdobyć w pośpiechu punkty.
No kurwa. Ja za kwasy, kurwa, leżę sobie się, ja przed nimi biegnę, ty, no jaja.
Pierwsza próba dziesięć yardów do przejścia. Dystans to około osiemnastu yardów. Długie podanie na lewą stronę zostaje wybite i
O, wiesz.
Laki, dobra.
przyłożenie, które wisiało w powietrzu, zostało zatrzymane przez Trubisza Krystiana. Druga próba, dalej dziesięć, dziesięć yardów do przejścia.
To co, trafiasz już tak na start, będziesz to trenował?
No będę chciał trenować, no zobaczymy jak wyjdzie, nie? Być kurwa, jak oni mają, wiesz, ja przychodzić, kurwa, i stać i też tak ma wyglądać jak tutaj, no to pierdolę to, tak? Się męczyć, no kurwa. Już na treningu w ogóle, oni w ogóle nic. Zero kurwa energii w sobie, nie?
Z kim oni wygrali?
Z Cougarsami.
Druga próba. Parkinson rozgląda się za podaniem na lewą stronę. Środek boiska zauważył wolnego jednego ze swoich skrzydłowych.
Ale poczekaj, bo Wilki mają teraz czterech tych, nie? Czterech Amerykańców.
Tak, a teraz przyjechał tylko jeden, nie?
<laughs> Tylko jeden gra?
Tak.
Ale to wszystko zakończyło się niekompletną próbą podaniową.
Jakby ich było czterech, to to w ogóle, w ogóle by komedia była.
Koniec połowy, tak?
I jeszcze o przerwę na żądanie poprosiły Wilki Łódzkie.
Nie.
Do zakończenia drugiej kwarty pozostało piętnaście sekund. A my usłyszymy się po krótkiej przerwie.
Kurwa, lub był chujowym Q B, a to kurwa trzymał wszystko w ryzach. A teraz tam tragedia.
No, to jest, to było tak, nie?
No, był chujowym Q B, był chujowym Q B, no nie powiesz mi, że był dobry, kurwa, no ale miał sobie to coś, że kurwa ludzie przychodzili na te jebane treningi, tak?
Tak jest. No i on trzymał jeszcze tych lepszych, żeby nie szli do topki, nie?
Ale jak patrzę na cały sideline, to takie małe chłopaczki są, nie?
U nas?
Wiesz, jak, jak to juniorzy generalnie, nie? Tak wygląda.
Takie dziwki. Ale dziwię się, że jeszcze Gawina nie widziałem.
Gawin w Słupsku. Albo, albo gdzieś najebany się zgubił. Też, też jest taka opcja, nie?
Ostatnio, e, ostatnio, ten, ostatnio co on tu łaził, to wiesz, to tu i na topce to on wszystkich próbował rekrutować do Słupska, nie?
Po tej krótkiej przerwie na żądanie wracamy do spo- spotkania.
W Słupsku wystarczy, że raz przyjdziesz w miesiącu, kurde, na trening, nie?
Je- Jesteś starterem.
Trzecia próba. Parkinson przy piłce, podanie w środek boiska, za plecy jednego ze skrzydłowych.
Ale dwa cztery był u mnie kiedyś brutalny. Było otwarcie końcowe.
I będziemy mieli czwartą próbę, ostatnią próbę dla Wilków Łódzkich.
Ty, co, co to w ogóle Malfoy robi? On, kurwa, nie widziałem go w ogóle w Polsce, nie?
By jeszcze coś w tym spotkaniu zdążyć, ale jeszcze o ostatnią przerwę na żądanie proszę Wilki Łódzkie.
Przyszedł, kurwa, on grać. Możemy, słuchaj, ty też pół roku nie ćwiczyłem jak do mnie, a jak chcesz grać?
I czemu nie chciałeś?
Gdzie? Gdzie będę się wpierdalał, tak? Czy mogę więcej...
No jeszcze punkty byś nabił.
Co?
Jeszcze punkty byś pozdobywał. Przynajmniej coś.
Pewnie tak.
Zostało do zakończenia drugiej kwarty pięć sekund. I mamy czwartą próbę, pięć sekund do przejścia, pięć sekund do zakończenia spotkania.
Blok w plecy i co? Nie ma pass interference?
Akcja podaniowe, podaniowa.
Bez sensu. Ci sędziowie są tak beznadziejni, że ja pierdolę.
No to wiesz, lajtowo było, nie?
I
Oparł się o nią.
No nie, przecież go wytrącił w
mamy
No jest.
zupełności. To się, to mi się wydaje, to lekko, lekko.
zakończenie rajdu ofensywnego Wilków Łódzkich, a jeszcze pierwsza próba, jeszcze pierwsza próba dla Seahawks Sopot.
A weź to kurwa kurwia? To się wybija?
Pierwsza próba, dziesięć yardów do przejścia.
Ci już idą jakby, nie wiem, skończy się kurwa połowa już.
No to jest
Kowalik jeszcze.
Hail Mary?
Akcja podaniowa na prawą stronę i to może się udać. Środkiem boiska
Nareszcie coś.
Michał Jarocki. I koniec drugiej